Tutaj Magda Szybińska i ekipa plenerowa Radia Opole i NTO. Dzisiaj jesteśmy w Zawadzkiem.
Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Moje ABC na dzisiaj to przegonić te chmury i rozpocząć z Wami weekend.
Zapraszamy wszystkich, młodych, starszych, dzieci również.
Twoje Radio Opole dzisiaj z Zawadzkiego, a przede mną, słuchajcie, przepiękna istota, to czteroletnia Marcysia. Dzień dobry.
Dzień dobry, znaleźliśmy piłeczkę.